Proszę bardzo, niedzielni kierowcy. Droga dwupasmowa, a oni jadą sześćdziesiąt na godzinę. No jak tu się nie denerwować jako kierowca zawodowy? A jak coś wyprzedzać, to przyspieszają. Droga dwupasmowa, ograniczenie do stu. No i kolejna sytuacja. Po prostu ręce opadają, panowie, ręce opadają. I znów Dąbrowa Górnicza. Dopiero co gościa wyprzedzałem, on teraz przyspieszył, ponad stówę ma na blacie.